Natalka.
Powiedz, jak ci się podobał spektakl?
Dobrze.
Dobrze. A co dobrze było? Albo co ci się podobało?
Podobało mi się, że był śmieszny.
A lubisz w ogóle teatr? Przychodzisz od czasu do czasu do teatru? Czy przyjeżdżasz?
E, przy, przyjeżdżam ze szkołą.
A wiesz, jak ten festiwal się nazywa?
Jak?
Festiwal Korczak. Chodź na trzy cztery powiemy Festiwal Korczak. trzy cztery.
Festiwal Korczak.
Festiwal Korczak! I mam nadzieję, że zapamiętasz. <laughs> Do zobaczenia, dziękuję. Jak masz na imię?
Wiktor. Szymon.
Wiktor. Dwóch Wiktorów i jeden Szymon. Powiedzcie mi, jakie wrażenia są po spektaklu?
E, nasze wrażenia po spektaklu to są e, takie jakby, no takie przestraszenia, że na przykład są, że tak światło zgasza się i nagle jakby takie dziwne odgłosy.
Do kamery. I co, i przestraszyłeś się? Taki duży mężczyzna się wystraszy?
Nie, on też się wystraszy.
Powiedz mi, co to był za spektakl?
E, taki zabawny i taki śmieszny.
Czyli podobało ci się?
Mhm, tak.
Fajnie. A jak masz na imię?
Weronika.
Weronika, ile masz lat?
Dziewięć.
A chodzisz czasami do teatru?
Nie.
Nie, czyli to pierwszy raz był w ogóle?
Nie, już dawno był.
A, już dawno temu byłaś. Okej, a wiesz, jak się nazywa ten festiwal? Festiwal Korczak.
Korczak?
Korczak.
Fajny.
Korczak to był taki bardzo mądry pan, który pracował z dziećmi i bardzo lubił dzieci.
Hmm.
To życzę ci miłego dnia.
Dziękuję.
Powiedz mi, jak masz na imię?
Ania.
A ty?
Jula.
Kaja.
Powiedzcie mi, czy podobał wam się spektakl?
Bardzo.
A co najbardziej?
Jak jeździ, jeździli po świecie pociągiem.
A tobie?
Dla mnie jak padał śnieg.
A dla ciebie co było najfajniejsze?
Moim zdaniem było najfajniej, jak y, posz, poszłam tam na scenę i wbiłam, te, próbowałam wbić do skarpetki tą <laughs> flagę.
A czy w ogóle lubicie teatr?
Tak, bardzo lubimy. Ja bardzo lubię.
Lubię teatr, bo fajnie w nim grają.
To mam nadzieję, żeby... Fajnie grają. A chciałbyście być aktorkami?
Tak. Ja nie wiem, może.
Ja jeszcze nie wiem.
No dobrze, to życzę wam miłych wrażeń, bo za chwilę będzie jakaś fajna zabawa. Nie przeszkadzam.